Dzięki, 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 tak, tak, tak. Dzięki, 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 tak, tak, tak.
Witam bardzo serdecznie ze Sri Lanki. Jesteśmy w naszej szkole zawodowej salezjańskiej tutaj na Sri Lance. Jest to szkoła o poziomie naszego technikum, wybudowana dzięki dobrodziejom z Włoch, którzy też dbają o finansowanie tej szkoły. To jest nasza kaplica, gdzie codziennie spotykamy się na modlitwie, na mszy świętej wspólnie z młodzieżą. I właśnie ta kaplica została obdarowana przez Salezjański Wolontariat Misyjny z Krakowa, obdarowana wspaniałymi podarkami. Są to szaty liturgiczne, bielizna kielichowa, wszystko to, co jest potrzebne, żeby godnie przeżywać, żeby godnie celebrować Najświętszą Eucharystię. Jesteśmy w naszej zakrystii, skromnej, ale właśnie ostatnio ubogaconej tymi wspaniałymi ornatami, albami. Stuły też przyjechały do nas z Krakowa. Jeszcze niektóre nierozpakowane, czekają na specjalną okazję. Wiem, że Salezjański Wolontariat Misyjny prowadzi szereg różnego rodzaju projektów, ale nie zapomnieliście też o tych szatach. To jest może mały projekt, ale nie mniej ważny.
I z tego miejsca chcę przede wszystkim podziękować księdzu Janowi Hańderkowi, który sam jeździł, kupował, księdzu Adamowi Parszywce, pracownikom i wszystkim wolontariuszom Salezjańskiego Wolontariatu Misyjnego. Cieszę się, że pamiętacie o misjach na Sri Lance. Pozdrawiam serdecznie, ksiądz Roman Sikoń.
Dzięki, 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 tak, tak, tak. Dzięki, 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 tak, tak, tak. Dzięki, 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 tak, tak, tak. Dzięki, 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 tak, tak, tak.